Piotr jest właścicielem firmy produkcyjnej lub usługowej. Chce rozwinąć park maszynowy. Potrzebuje złożonych linii produkcyjnych i standardowych maszyn. Wyceniał je w Europie. Ceny są wygórowane. Firmy z branży zamawiają maszyny w Chinach. Rozważa import z Chin. Myśli nad finansowaniem własnym, leasingiem lub dofinansowaniem z Unii Europejskiej. Ma pewność, że w Chinach może kupić dobrej jakości maszyny, ale nie wie, jak importować samodzielnie. Potrzebuje agenta, który znajdzie i sprawdzi dostawcę. Po chińsku uzgodni szczegóły. W pełni zabezpieczy transakcje. Piotr obawia się o jakość i serwis maszyn, uczciwość dostawców, certyfikaty oraz opiekę posprzedażową. W Fullbax zajmujemy się kompleksową obsługą importu maszyn z Chin. Mamy oddziały w Polsce i Chinach oraz własny magazyn. Piotr wysyła nam specyfikację techniczną. Fullbax może być importerem maszyny i wystawić ofertę jako polska firma. Piotr otrzyma leasing lub dofinansowanie z Unii Europejskiej. Wyszukujemy dostawców, wybranych szczegółowo weryfikujemy, negocjujemy warunki. Sprawdzamy certyfikaty. Piotr otrzymuje wycenę. Gdy trzeba, przed zamówieniem wizytujemy fabrykę na miejscu. Podpisujemy kontrakty handlowe i opłacamy zamówienia. Dodajemy oznaczenia i instrukcje obsługi. Przeprowadzamy inspekcje po produkcji. Robimy zdjęcia i filmy. Piotr otrzymuje raport. Gdy trzeba, zgłaszamy reklamację. Płaci drugą część dopiero po pełnej akceptacji raportu. Organizujemy transport. Zajmujemy się odprawą celną i dostarczamy urządzenia pod adres w Europie. Piotr otrzymuje maszyny zgodne ze specyfikacją. Gwarantujemy wsparcie po sprzedaży. Wysyłamy ewentualne części zamienne. Fullbax. Kompleksowy import maszyn z Chin.